Ach, Franka, Franka, powietrze Frania, co z nami będzie względem kochania?
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Franka w Wielkim Świecie. Patrzcie, jaka krótka przerwa. <laughs> To, co chciałabym się z Wami w tym odcinku podzielić, chciałabym się z Wami oczywiście dobrem podzielić, ale ja wiem, że dobro to się źle sprzedaje w internecie. <laughs> Niestety, no bardziej sprzedaje się głupota. Ale wracając do tematu, chciałabym Wam powiedzieć o dwóch rzeczach. Mam nadzieję, że zdążę. Jak nie, to powiem tylko o jednej, o drugiej powiem w następnym odcinku. Ale pierwsza i najważniejsza rzecz. W miniony weekend byłam w Krakowie na Sercańskim Czuwaniu Młodzieży, co bardzo, bardzo dawno w ogóle nie byłam. No bo nie jeździłam, bo wiecie, praca, nie było czasu, nie ma jak dojechać, bo w Warszawie nie ma parafii sercańskiej. W ogóle dlaczego nie ma parafii sercańskiej w Warszawie, gdzie jest cały ten prowincjał, to się tak nazywa, nie pamiętam, ale no tam wiecie, że przyjeżdżają kandydaci, no i w Warszawie właśnie są rekrutowani do seminarium. W ogóle to było tak, że bardzo się wahałam, że czy jechać, czy nie jechać, no to szkoda mi weekendu, bo to praca i w ogóle i tak dalej. No ale że poprosił mnie o to znajomy ksiądz, z którym trzymam sztamę, gdzie serdecznie pozdrawiam właśnie tego księdza, to stwierdziłam, dobra Franka, jedziesz, nie? Nie dość, że przejechałam się Pendolino, co wiecie, to już w ogóle jest rozkosz dla mojej duszy. <laughs> A wróciłam pociągiem, którym zawsze marzyłam, żeby się przejechać, flirtem i po prostu to było takie, o Jezu, wiecie, 5 godzin w pociągu, bo jechał oczywiście przez tam Radom i Kielce, ale to było takie, ach, jak sobie o tym myślę, to po prostu aż mi ciepło na sercu. No i pojechałam na to czuwanie. No i w ogóle wiecie co, jak ja w ogóle zobaczyłam tych ludzi. Czajcie, 450 osób. Młodych, młodych ludzi, którzy przyjechali na czuwanie, żeby całą noc czuwać od godziny 18 do godziny 2 w nocy, tak? Na początku w ogóle zbudowaliśmy wspaniałą wspólnotę, bo zespół zagrał nam takie pieśni, do których fajnie się pokazuje i w ogóle ci wszyscy ludzie wyszli z tych ławek, zaczęli tańczyć, śpiewać i w ogóle ojejku, to był po prostu piękny widok. W ogóle wszystkie takie ważne momenty z czuwania możecie sobie obejrzeć na fanpage'u Sercańskie Dni Młodych. Tam w ogóle są dwa świadectwa, które były i o których Wam w skrócie powiem, jak na mnie zrobiły po prostu wrażenie. Pierwszym gościem była Marta Ławska, mam nadzieję, że dobrze powiedziałam nazwisko, z zespołu TGD. To w ogóle wiecie co, ona jak mówiła, Ja po prostu czułam, że po prostu tak się z nią utożsamiłam i z tym, co ona mówi. O ja, no naprawdę, w ogóle, no musicie po prostu obejrzeć sobie te dwa świadectwa. Uświadomiła mi bardzo wiele rzeczy, przede wszystkim jedną kwestię, ale to wam nie powiem, zachowam dla siebie, ale to jest takie, wiecie, ktoś ci o tym mówi, ty nie wiedziałaś, czy wiedziałeś, ale takie, no okej, wiedziałeś, no ale co z tego. No i to, co ona właśnie powiedziała, że całkowicie oddała swoje życie Jezusowi. Powiedziała: Jezu, oddaję Ci swoje życie, zrób z nim co chcesz, ja się Tobie oddaję. Drugim gościem był Michał Pex-Bukowski, który w ogóle prowadzi Studio Raban, jest prowadzącym, nie wiem czy kojarzycie, ale generalnie no, gościu rok ode mnie starszy. A na początku w ogóle tak porwał wszystkich, w ogóle no ten początek w ogóle to musicie sobie zobaczyć, bo naprawdę no <laughs> niezłe jaja. No i jego świadectwo. Chłopak, kurde, tak, 24 lata, tyle przeszedł, tyle przechodzi w życiu, a po prostu, wiecie, słuchasz go i sobie myślisz, wow, <laughs> wow, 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 no bomba, no. Bardzo na mnie zrobiły wrażenia te dwa świadectwa. Później była adoracja Najświętszego Sakramentu. To już w ogóle był majstersztyk. W ogóle ta adoracja, w ogóle pantomima, przygotowanie przez księdza do niej. I wiecie, i ten śpiew, i ci ludzie, i w ogóle wiecie, no pół w ogóle kościoła, znaczy pół kościoła, pół ludzi w kościele płakało. I to było takie, no to było mega wzruszające. Ja sama osobiście, kiedy klęczałam przed Najświętszym Sakramentem, no zaczęły mi łzy lecieć, ale takie, wiecie, nie wiem czemu, nie? Nagle, wiecie, klęczę sobie, patrzę się w Najświętszy Sakrament i wiecie, i nagle zbieram się po prostu na płacz. Ale taki chyba bardziej ze szczęścia, tym, że w ogóle to, że byłam z samego przodu, dopiero właśnie na tym czuwaniu sobie uświadomiłam, że kurde, przeżywanie jednak mszy, czy takiej adoracji z przodu i w ogóle ma zupełnie inny wydźwięk niż jak siedzę w ostatniej ławce w kościele, nie? W ogóle zupełnie, totalnie co innego. No i w ogóle ta adoracja, no naprawdę, no to była po prostu bomba. Po prostu bomba. Przynajmniej dla mnie, myślę, że dla większości osób też. Bo ja zrobiłam, myślę, chyba pierwszy krok do sukcesu. <laughs> Tak mi się wydaje, albo pierwszy krok, no naprawdę do zmiany trochę siebie. I bo ja powiedziałam: Jezu, oddaję Ci swoje życie. Rób z nim co chcesz. W sensie kieruj mną, pokazuj mi drogę, którą mam iść. No i tak zrobiłam, ale wiecie, to było takie szczere, takie, że ja poczułam, wiecie, jakby, nie wiem, jakiś kamień mi po prostu zszedł, czy coś, czy nie wiem, czy 10 kilo chudsza się zrobiłam, ale ja to powiedziałam szczerze.
I dalej modliłam się i po prostu trwałam przy tym Najświętszym Sakramencie i to było takie po prostu, no niesamowite, naprawdę, wiecie, to jest po prostu, ojej, no tego nie da się opisać, to po prostu trzeba przeżyć i z tym chciałam się właśnie z wami podzielić, bo uważam, że trzeba się z takimi rzeczami dzielić, bo ja wiem, że są osoby, które nie do końca wierzą, które są może ateistami, ale to nic, no to nie znaczy, że <laughs> jesteś gorszy, tak? On na ciebie czeka i będzie czekał, nieważne czy będziesz miał 30 lat, czy 50 lat, jak się nawrócisz, ale on się będzie cieszył, on zresztą cieszy się z każdej takiej nawróconej owieczki, także nieważne kiedy, kiedyś może to nastąpi, a może i nie. Ogólnie no nie żałuję, że pojechałam na to czuwanie. Szatan trochę kusił mnie, żeby nie pojechać, ale pojechałam, cieszę się mega z tego powodu, że też mogłam pomóc przy tym czuwaniu i że sama przeżyłam je tak, że teraz jest naprawdę zupełnie inaczej, ja zupełnie inaczej się czuję i jest naprawdę super. Ale co najważniejsze to, że czy ta Marta, czy ten Michał, którzy mówili świadectwo, oni powiedzieli wprost, to, że oni oddali swoje życie Jezusowi, nie oznacza, że nie mają problemów, nie oznacza, że nagle życie jest usłane różami. I ja też nie zmagam się z wieloma rzeczami, wiele rzeczy mi nie wychodzi, czy no nie wiem, mam jakieś problemy, chociaż w sumie ostatnio powiem wam, że kształcę się dalej i zresztą inwestuję w siebie. No i zobaczymy, jak to będzie dalej, jak to dalej się potoczy. Trzeba myśleć, że będzie dobrze, nie zaplanujesz sobie życia od A do Z, co już mówiłam nieraz. Tylko daj się po prostu ponieść, no powiedz Jezu, oddaję Ci ten dzień, tę noc, po prostu mną kieruj. No i druga rzecz, tak na szybko, mam nadzieję, że zdążę powiedzieć. Tydzień przed czuwaniem poszłam do kościoła, do Świętej Anny. Święta Anna jest znana z tego, że to jest bardzo taki akademicki kościół, duszpasterstwo akademickie tam działa. No i poszłam generalnie do spowiedzi, no i stoję w kolejce. Tam charakterystyczne jest tak, że są takie szafy, nie? Taki konfesjonał. No i ja stoję w tej kolejce, no i przyszedł jakiś drugi ksiądz, no i poszedł do tego drugiego konfesjonału, to jest obok, taki no otwarty. No i ja tak, kurde, no nie, jeszcze pewnie znając moje szczęście, to trafię do tego otwartego. A ja lubię się w tym zamkniętym spowiadać. No ale dobra, stoję w tej kolejce, stoję, stoję. No i przychodzi moja kolej, idzie Franka, idzie. No do tego otwartego oczywiście.
No ale dobra, no poszłam, wyspowiadałam się, no i ten ksiądz do mnie tak, że no, że teraz 2 dni będą rekolekcje trwały tutaj w kościele, że będzie generalnie przedstawienie grup, które działają w kościele właśnie, że duszpasterstwo będzie się prezentować, no i żebym ja przyszła. No, ja sobie myślę, w sumie temat rekolekcji ciekawy, bo tematem było czas ucieka. Co w dzisiejszych czasach, kurczę, powiem wam, no już listopad, zaraz święta, zaraz Wielkanoc i po prostu zaraz tutaj będzie Franka Magister. Daj Boże. <laughs> No i tak, no i co? No i poszłam na tę rekolekcję, wzięłam w ogóle swoją Kasiunię, buziaczki Kasiunia, na tę rekolekcję i wiecie co? To było też niesamowite, jak Kasia mi później po prostu dziękowała, że ją wzięłam. Mówiła, że po prostu strasznie się cieszy, że jej też brakowało takich rekolekcji, mi w sumie też brakowało i coś uświadomiłam sobie, że tak bardzo brakuje mi jakiejś właśnie grupy, wspólnoty i chcę w ogóle wstąpić, znaczy wstąpić, no pójść po prostu na spotkanie i mieć jakąś wspólnotę. Bo wstąpić to tak brzmi trochę, nie wiem, jakbym do sekty chciała czy coś. <laughs> Ale nie, no zresztą Święta Anna jest bardzo z tego znana, że jest duże duszpasterstwo akademickie. 4 lata mi to zajęło w ogóle, żeby pójść tak jakby więcej niż tylko na mszę, a pójść do jakiejś wspólnoty. To jest w ogóle, powiem wam, kolejne działanie, Boże, no kurczę, gdyby ten ksiądz nie przyszedł do spowiedzi, gdybym ja do niego nie poszła, ja bym się nie dowiedziała o rekolekcjach, o grupach, ja bym nie przyprowadziła tam Kasiuni. I w ogóle tak, gdyby nie Duch Święty, nie pojechałabym na to czuwanie, nie przeżyłabym go tak, nie mówiłabym teraz do was, nie dzieliłabym się z wami dobrem. Kurczę, no on jest, on działa. Ej, wiecie co? Odbija mi się <laughs> znowu w oczach, a to jest takie straszne, ale mam nadzieję, że wam to nie będzie jakoś bardzo przeszkadzać. No i to jest w ogóle piękne i Boże, ludzie, cieszcie się życiem, spełniajcie swoje marzenia, ruszcie się z kanapy i weźcie coś zróbcie. <laughs> Spełniaj marzenia, ciesz się życiem, realizuj siebie, kształć się, ucz i zobaczysz, że będzie dobrze. <laughs> Pozdrowionka i do zobaczenia. Pa!
Ach, Franka, Franka, powietrze Frania, co z nami będzie względem kochania?